Cześć, z tej strony Atayo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Tym razem chciałem wam zaprezentować moje drugie udane ułożenie blindfoldem, a zarazem pierwsze, które nagrałem. Metody Old Pochman, czyli metody, która pozwala na ułożenie bez patrzenia, nauczyłem się od użytkownika kanału Rezos mniej więcej dwa tygodnie temu. Moje wakacyjne założenia brały pod uwagę tylko to, że nauczę się układać dwa na dwa z zamkniętymi oczami. A zmobilizowałem się i ułożyłem trzy na trzy. Ułożyłem w czasie sześciu minut, dwudziestu dwóch sekund, dziewiętnastu setnych. Jest to dla mnie e, bardzo dobry wynik. Nie spodziewałem się tego, myślałem, że ułożę gdzieś w granicach dziewięciu do dziesięciu minut. Mam nadzieję, że w przyszłości zejdę już poniżej sześciu, następnie pięciu i może czterech minut. Czas memoryzacji, jaki miałem, to około trzech minut, poprzez kolejne trzy minuty, które zajęło mi ułożenie tej kostki. Układałem na kostce trzy na trzy Shengshou Aurora. Myślę, że ta kostka jest dla mnie bardzo dobra do układania blindfoldem, bardzo ją wam polecam. Nie jest to e, droga kostka, kosztuje zaledwie dwadzieścia złotych. Jak już wspomniałem, metodą, którą układam, jest to Old Pochman. Ja układam od... najpierw zaczynam od krawędzi poprzez narożniki. Moja metoda do zapamiętywania przy krawędziach to są literki z alfabetu, poprzez które układam sobie krótkie historyjki. Przeważnie są to dwie krótkie historyjki składające się z czterech wyrazów. Narożniki zapamiętuję troszkę inną metodą. Jest to związane z tym, że literki z alfabetu mi się skończyły i musiałem wymyślić jakieś inne wyrazy. Więc wykombinowałem, że mogą być to e, cztery pory roku, planety Układu Słonecznego, takie jak Merkury, Wenus, Ziemia, Mars, Jowisz, Saturn, e, Urana, Neptuna niestety nie mam, bo już mi się skończyły e, kolory w narożnikach. Więc myślę, że to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Teraz, wam zapr- teraz was zapraszam do miłego oglądania mojego ułożenia. Czasu nie będę przyspieszał, gdyż myślę, że sześć minut to jest czas taki dobry do oglądania, nie za długi, nie za krótki. Ja już się z wami żegnam. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, polecajcie mnie znajomym. Ja już się z wami żegnam. Cześć!